Z pozytywnych rzeczy to ja widzę to, że telepraca, która zawsze była na jakimś kompletnym marginesie, nagle okazało się, że jest możliwa i myślę, że dużo więcej osób będzie w stanie telepracować, nawet jeżeli nie na stałe.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga, że naprawdę przestaną ludzie gadać, co mnie potwornie denerwowało. Wszyscy opowiadali, jacy to są strasznie zajęci, że przede wszystkim chcieliby spędzać więcej czasu z rodziną. No to teraz mogli spędzić dużo czasu z rodziną, więc przestaną takie banialuki opowiadać. Więc będzie trochę więcej prawdy w życiu publicznym może. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany, które ja mam nadzieję, że nastąpią, ale wcale nie jestem ich pewien, bo raczej prawdopodobieństwo nie jest wysokie, to jest takie, że się zastanowimy, jak można, jakie błędy popełniliśmy, nie żeby, żeby mieć ide-, idealne przygotowanie na następną tego rodzaju okoliczność, tylko żeby być w stanie reagować elastycznie, zależnie od tego, czego wymaga rzeczywiście sytuacja.
Mhm.
Że to będzie to takie duże zastanowienie się publiczne i nad tym, jak funkcjonuje model gospodarczy, ale przede wszystkim jak funkcjonuje system polityczny i jak funkcjonujemy my jako ludzie. To jest pierwsza pandemia, czy pierwsze takie zagrożenie, czy to, co ludzie widzą jako zagrożenie w dobie internetu, kiedy wszyscy jesteśmy podłączeni do siebie nawzajem, otrzymujemy informacje nie tylko z góry, ale od siebie nawzajem i panika rozszerza się nieporównanie szybciej i nieporównanie moc, jest mocniejsza niż w czasach, kiedy tego internetu nie było.
Mhm.
My, myślę, że to będzie jakaś refleksja nad tym, jakiś, jakiś, nad tym, jakiś nad tym namysł i to bym widział jako potencjalnie główną korzyść z tego, co jest. No, mam nadzieję też, ale to jest obosieczne, że ludzie zobaczą rzeczywiście, że nie muszą bez przerwy chodzić na zakupy, kupować mnóstwa rozmaitych rzeczy i mogą rzeczywiście poświęcić trochę czasu sobie nawzajem i własnemu życiu wewnętrznemu, chociaż z kolei, no jeżeli ludzie nie będą kupować, no to jedni ludzie jak nie będą kupować, to drudzy ludzie, którzy produkują to, będą bezrobotni, no.
Mhm.
Więc to jest taki miecz, miecz obosieczny bardzo.